Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do Niego, a On usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Kochani, wczoraj zatrzymaliśmy się nad źródłami prawdziwej radości. Pamiętamy ten obraz Boga, który lepi, lepi to, co ma głęboko w sercu, chce ulepić jak najlepiej.
Bóg wie, co robi, dobrze lepi, cieszy się z tego, co lepi. I ta prawda mieszka w naszym sercu. Mówiliśmy sobie, jesteś Bożą radością nawzajem. Nie? Żeby przypomnieć sobie to zdanie, przypomnieć sobie tę prawdę, że każdy z nas jest Bożą radością. Bóg się z nas cieszy na najbardziej fundamentalnym poziomie. Dzisiaj chcę mówić o tym, możemy przyjąć taki obraz, że to jest jak źródło w nas, albo źródła nawet lepiej powiedzieć. Mieszka w nas Bóg i od Niego jak ze źródła gdzieś w głębi naszego serca ta radość, miłość, pokój, wszystkie te rzeczy wypływają jak ze źródeł. I dzisiaj chcę mówić o kilku rzeczach, które sprawiają, że te źródła są jakby zakorkowane w nas. Coś się dzieje w naszym wnętrzu, że te źródła są zakorkowane i nie mamy dostępu do tej najważniejszej radości naszego życia. I wtedy w smutek się wkrada, głębszy, płytszy, ważniejszy, mniej ważny, ale smutek, brak tej Bożej radości w nasze serce się wkrada. Więc pierwsza rzeczywistość, która zatyka nasze serce, radość w naszym sercu, źródło radości w naszym sercu, to jest kłamstwo. To widzimy już u Adama i Ewy w raju, że przychodzi wąż i kłamie na temat Pana Boga. Nie? Na pewno nie umrzecie, jak zjecie ten owoc. Co tam? Ale jak zjecie, to się staniecie jak Bóg, będziecie wiedzieli, co jest dobre i co złe. Nie? To jest pokusa złego ducha. Kłamie na temat Pana Boga. Między wierszami mówi, ten Bóg to was nie traktuje poważnie. On jak coś zakazuje, to wcale nie ma na myśli tego, co mówi. I wkrada się obraz, kłamstwo. Nie? I chcę powiedzieć dzisiaj o takich kłamstwach, bo bardzo często słyszymy kłamstwa w naszym życiu. Najczęściej niestety ma to związek z naszą najbliższą rodziną, nieraz z takim środowiskiem szkolnym, większej rodziny, niekoniecznie najbliższej. Nieraz gdzieś na podwórku, w jakimś miejscu, gdzie sport jakiś uprawiamy, czy inne hobby robimy. Ale atmosfera, która nie jest Bożą atmosferą w takim miejscu nieraz, ta atmosfera tak jakby nam coś komunikowała, że my nasiąkamy pewną nieprawdziwą, w sensie nie po Bożemu poukładaną rzeczywistością. Nie? Podam kilka przykładów, o co mi tutaj chodzi. Jeśli, ja teraz trochę to będzie takie stereotypowe, nie, że kobieta, mężczyzna, ale naprawdę to proszę potraktujcie na zasadzie, że to są tylko przykłady, to się może we wszystkie strony jakby konfigurować bardzo różnie. No ale taki surowy ojciec, zbyt surowy, który dorasta mały chłopczyk, który potrzebuje jeszcze ciepła, potrzebuje przytulenia, jeszcze nie ma tej siły takiej wewnętrznej do chodzenia na własnych nogach, ale tata ma w głowie taki obraz, że mój synek musi stać się silny, więc mały, wstawaj, dasz sobie radę i tak dalej. Jak to jest? To nie chodzi o to, żeby... To dobrze, jeśli ojciec dodaje odwagi swojemu synowi, ale jak za wcześnie robi się surowy, no to dorasta chłopak ze zmarzniętym sercem.
Nie? Z takim poczuciem muszę wszystko dźwigać na swoich barkach. Wszystko muszę samemu dać radę zrobić. Nie? I kłamstwo to jest kłamstwo, w sensie kłamstwo, które polega na braku czułości, na braku takiego dostosowania się do wzrostu tego chłopca, żeby on mógł jakby w odpowiednim momencie odpowiednie ciężary wziąć na swoje barki. Za szybko, za dużo było tych ciężarów i albo się złamał, albo się zrobił zimny w środku. Ale może być zupełnie w drugą stronę, to nadgorliwa mamusia, która wszystko robi za swojego synka czy za swoją córeczkę. Zawsze po niej posprząta, przed nią posprząta, po niej posprząta. Nigdy żadnych zadań domowych, śmieci nie wyrzuciła, nic nie szkodzi. Coś tam było inne, coś do zrobienia, nie zrobiła, nic nie szkodzi. I tutaj w kuchni niczego się nie dotykaj, bo zrobisz sobie krzywdę, wałka do rąk nie bierz, bo zaraz spadnie ci na nogę i zrobisz sobie krzywdę, noża nie bierz do ręki, bo zaraz się porżniesz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jaki jest komunikat? To nie zdaro, z niczym sobie zupełnie nie poradzisz. Zupełnie z niczym, nie? Nawet nie możesz wziąć niczego do ręki i zrobić czegokolwiek w kuchni. No, mówię, to są mega stereotypowe rzeczy, ale one naprawdę się w naszych domach dzieją. W domach właśnie wszystkich innych. I to jest kłamliwe, to jest kłamstwo. Bóg tak nie urządził tego świata. Bóg chciał, żeby ojciec, matka w miłości poczęli dziecko, żeby to dziecko w miłości wzrastało, żeby oni się między sobą dogadywali i badali i oboje się uczyli, i dziecko, i ci rodzice tego, jakie ciężary nakładać, jak je pozwalać, żeby spadły, żeby samodzielni dorośli ludzie później wychodzili z takich domów, nie? No i tego typu kłamstwa w atmosferze, która była, niekoniecznie w słowach, wchodzą w nasze serce i sobie tam mieszkają. I mówią te kłamstwa, mówią źle o nas samych, mówią źle o Panu Bogu, mówią źle o drugim człowieku. No i jak tym kłamstwom ulegamy, to już mamy zamknięte serce na prawdziwe źródło radości. Teraz co się dalej z tym wiąże? Jak mamy takie serce przymknięte na prawdziwe źródła radości, to tej radości, to tej miłości szukamy gdzieś indziej. Z tego najczęściej rodzą się różnego rodzaju, i teraz uwaga, kilka języków możliwych. Święty Ignacy i duchowość ignacjańska powiedziałaby, rodzą się nieuporządkowane przywiązania do różnych spraw. Psychologia dzisiaj by powiedziała, rodzą się uzależnienia, a nie wiem, wspólnoty neokatechumenalne powiedziałyby, że idolatria. Nie? O co mi chodzi? Chodzi o to, że kiedy nie mamy dostępu do prawdziwej radości, to próbujemy ten głód prawdziwego życia, prawdziwej radości nasycić sobie gdzieś indziej. Czegoś szukamy, pustka chce być zapełniona. <laughs> I coś sobie często znajdujemy, co sobie w tę pustkę wpakujemy i później robi się w naszej głowie jakieś takie coś, że ja muszę to coś mieć, żeby być szczęśliwy, żeby mieć życie, nie? I to coś jak złapię, znajdę, to przynajmniej na chwilę mam zapełnione serce. Najczęściej chwilę później robi się jeszcze większa pustka, ale no to jest taki, to właśnie jest nieuporządkowane przywiązanie.
I ono może być bardzo różne, od takich najgrubszych uzależnień, alkohol, narkotyki, pornografia, hazard, nie wiem, tego typu rzeczy. Takie najgrubsze kalibry, one mają to do siebie, że tak szybko niszczą najczęściej, że dość szybko można się połapać, że jestem uzależniony. Okazja do stanięcia w prawdzie przychodzi szybko, ale nie zawsze się to udaje. Nieraz to trwa i to niszczenie jest duże. Ale są też takie trochę mniej niszczące, a przez to bardziej ukryte rzeczy. Ja kilka znowu przykładów podam i znowu proszę, to są takie stereotypowe, nie znowu, ale naprawdę znam takie małżeństwo i oni mają to obgadane, są tego świadomi, ale coś się stało w życiu tej kobiety w tym małżeństwie, że ona ma takie poczucie, że żeby była szczęśliwa, to musi być posprzątane i obiad gotowy. Jak tego nie ma, no to nie wchodź do tego domu, nie? <laughs> Dzieci po prostu ustawione w terrorze niemalże. Jakby jak się gdzieś coś spóźnia, jak się coś obsuwa, to panika, lęk, co się dzieje. Muszą te dwie rzeczy być zrobione. I mąż się śmieje, mówi, mógłbym równie dobrze obiad zamiast talerza to zjeść z podłogi w łazience. Tak musi być wysprzątane. Nie? Przywiązanie do tego porządku takie. I do takich rzeczy możemy się przywiązywać, nie? Takie wchodzą nam takie właśnie poczucie, że jak coś mam nie tak, jak to ma być po mojej myśli, to wtedy lęk, panika, tracę jakiś taki stabilność, <laughs> zaczyna się. I to są tego typu też uzależnienia, czy nieuporządkowane przywiązania. Bardzo często dzisiaj są ludzie, spotykam ich, wiem, że się zmagamy z tym bardzo często, że wytwarza się w nas taki mechanizm, czy taki właśnie nieuporządkowane przywiązanie, że ja to muszę tak się układać z wszystkimi ludźmi, żeby wszyscy byli zadowoleni w kontaktach, które mam. I jak nie są, jak ktoś przypadkiem nie jest ze mnie zadowolony, to spać nie mogę po nocach, że ktoś minę zrobił krzywą na moje słowo, które powiedziałem, czy na gest, który zrobiłem, nie? No i teraz to się przesuwa dalej. Żeby to zadowolenie było ze mnie, no to zaczynam się zaharowywać, to zaczynam na ofierze, na ołtarzu tego idola składać rzeczy takie jak rozmowy z bliskimi, jak ważne różne rzeczy. Nie potrafię powiedzieć nie, nie potrafię powiedzieć basta, nie, w to nie wchodzę. Nie? Ktoś czegoś się ode mnie dopomina i natychmiast mam wielką potrzebę, żeby to spełnić, żeby on był zadowolony. A w ogóle jak się tam zanurkuję głębiej, to przepraszam za słowo, no ale to trochę taką duchową prostytucję przypomina, że ja siebie sprzedaję, żeby kogoś zadowolić. Sprzedaję swoje życie, żeby kogoś zadowolić, nie?
I to jest kupowanie, sprzedawanie, kupowanie. Tam nie ma czystej intencji usłużenia komuś, tylko jest taki fałsz z poczucia winy jakiegoś niepotrzebnego, fałszywego. Tego typu rzeczy w nas się niekiedy dzieją. I nieraz trzeba je po prostu usłyszeć, żeby móc sobie to nazwać i powiedzieć dość, basta, ja już nie chcę na ołtarzu tego bożka składać więcej mojego życia. Wystarczy. Wystarczy, nie? I to też nam zabiera tą radość. To też jest korek, który bywa wtykany w to źródło radości. Następny taki korek to jest brak przebaczenia. Ludzie inni powiedzieli, zrobili, nie zrobili czegoś, czego oczekiwałem i rodzi się zawód, rodzi się poczucie zdrady, rodzi się rana, po prostu wewnętrzna rana powstaje w naszym sercu. Nie? I teraz uczynki miłosierdzia szybko, zranienia szybko wybaczać. Czy nie, jakoś tak brzmi jeden z uczynków miłosierdzia. Nie? Urazy szybko wypuszczać z serca. O, chyba tak. No, tylko czy to takie proste, nie? <laughs> Jak mi ktoś tak... Nieraz w ogóle krzywdy nam ktoś robi takie świadomie i dobrowolnie, to już jest bardzo złe. A nieraz po prostu ktoś nie umie kochać, no i albo jest po prostu zwyczajnie grzesznikiem takim jak ja i coś mu nie wyszło w życiu, a ja to odbieram bardzo tak dotkliwie. Więc bywamy zranieni rzeczywiście w taki dotkliwy sposób, że ktoś chciał nam przywalić, to nam przywalił. Bywamy zranieni też po prostu w naszych oczekiwaniach. A myśmy się spodziewali, że ten szef pracy to będzie inny, że ten proboszcz to będzie inny, że ten odpowiedzialny we wspólnocie to będzie inny, że ten mąż, że ta żona, że te dzieci, że, nie, że będzie, to będzie inaczej, a tu się okazuje, że wyłazi świnia jakaś, no i boli. Co więcej, można też być świetnym wrogiem samego siebie. Są ludzie, którzy się z takim okrucieństwem traktują samych siebie, takie wymagania stawiają, a jak nie spełnią tych wymagań, tak se dowalają potem, że łoch, nie? Aż po prostu szok. I teraz jak sobie przebaczyć sobie samemu albo drugiemu człowiekowi, jak nie mogę, nie umiem, nie daję rady. Więc tutaj zastosuję, powiem taką krótkie dwie wskazówki. Jedna to jest takie stopniowanie po ignacjańsku. Święty Ignacy, założyciel jezuitów mojego zakonu, trochę do innej rzeczy to stosuje, ale ja widzę, że to stopniowanie działa. Kiedyś mi wpadło w rozmowie z kimś, żeby to zastosować. Jak nosisz takie zranienie, taką urazę, cierń masz wbity w serce, ktoś ci coś powiedział, ktoś coś zrobił, ktoś czegoś nie zrobił, co miał zrobić, albo do samego siebie masz jakieś takie ogromne żale, to spróbuj powiedzieć, nie wiem, przed lustrem, albo po prostu na głos. Nazwijmy tego naszego wroga Jankiem. Janek, przebaczam ci. I zajrzyj we własne serce, czy to jest prawdziwe, co mówisz. Bo może się okazać, że nie jest prawdziwe. Nie jesteś w stanie. Powiesz to zewnętrznie, ale czujesz, że tu w ogóle kontaktu nie ma. To poszukaj, czy może przypadkiem będzie prawdziwe, jeśli powiesz, Janek, chciałbym ci przebaczyć. Rozumiecie różnicę?
Jest trochę. Chciałbym Ci przebaczyć. Nie jestem jeszcze w stanie, ale chciałbym Ci przebaczyć. Może się zdarzyć, że takie zdanie sprawia, że już łapiesz kontakt z tą prawdą tej rany, którą nosisz. Ale będą też tacy, którzy powiedzą, że nie ma mowy, nie chciałbym. To możesz powiedzieć jeszcze, żeby uchylić chociaż trochę te drzwi, to powiedzieć: Janek, chciałbym chcieć Ci przebaczyć. Ignacy mówi o pragnieniu pragnienia. Możesz się pomodlić: Panie Boże, chcę zapragnąć przebaczyć temu człowiekowi. Chcę zapragnąć przebaczyć samemu sobie. Daj mi takie pragnienie przebaczenia, bo na razie nawet pragnienia nie mam. Nawet nie mogę powiedzieć, że chciałbym. Można też to zrobić, że w imię Jezusa Chrystusa, Janek, ja Ci przebaczam. Albo w imię Chrystusa przebaczam Jankowi. W imię Jezusa Chrystusa chciałbym przebaczyć Jankowi. W imię Jezusa Chrystusa chciałbym chcieć przebaczyć Jankowi. Albo samemu sobie. I kolejna rzecz, jeszcze przy tym przebaczeniu, wiem, że niektórym osobom pomaga, że jak masz taką ranę w sercu, że aż po prostu trudno się do niej zbliżyć, to można przyjmując zwłaszcza Komunię Świętą albo na modlitwie, jak masz zjednoczenie z Bogiem, to można mówić: Jezu, ja sam nie dam rady, ale patrzę na Ciebie na krzyżu, Ty byłeś tam tak, kurczę, zraniony i odrzucony, że już nikt nigdy tak nie był jak Ty. A Ty potrafiłeś powiedzieć z krzyża: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To ja Ci teraz oddaję moje serce, moje serce wkładam w Twoje serce i proszę Cię, Ty mną przebacz. Ty weź to moje serce i Ty tym moim sercem przebacz, bo ja nie umiem. Ciebie biorę do mojego serca, przyjmuję, ale proszę Cię, jak tutaj już u mnie jesteś, jak jesteś we mnie, to ja Ci się całkowicie oddaję i zgadzam się na to, żebyś Ty mną przebaczył. I powtarzanie czegoś takiego kilka razy, czy nieraz dłużej, ale widziałem na własne oczy, że przynosi owoce. Pan Bóg daje tę łaskę. Jeszcze można by powiedzieć o różnicy między przebaczeniem a pojednaniem. Do pojednania trzeba dwojga, nie zawsze to jest możliwe. Ja mówię tylko o tym, co należy do nas, nasza część. Do tego zawsze w każdych okolicznościach, żeby wybaczyć. Przebaczenie to jest twój problem. Nie? Można nawet dochodzić w sądzie sprawy z kimś, kto cię zranił, tylko że jak będziesz dochodził z zemsty, to nie będzie to miało nic wspólnego z chrześcijaństwem. A jak już będziesz przebaczony, to nawet może być okazaniem miłosierdzia, że go do sądu wezwiesz. Bo jak sam nie chce zobaczyć swojego błędu, to przynajmniej niech go sąd przypili, żeby stanął w prawdzie, nie? I to jest miłosierdzie wobec takiego człowieka. Więc to jest kolejny korek, brak przebaczenia. I teraz wszystkie te rzeczywistości, o których mówiłem, one są przenikane przez grzech na różnych poziomach. I teraz parę zdań jeszcze o grzechu i odpowiedzi Pana Jezusa na grzech. Moi drodzy, jak myślę o grzechu, to bardzo mocno mam w sercu takie rozumienie, to dzisiaj w Ewangelii się też pojawia, że to jest poziom sumienia.
Żeby w ogóle mówić o grzechu, to trzeba sobie po pierwsze przyznać się, że mam sumienie i po drugie uświadomić sobie, że nie zawsze go słucham. Nie zawsze słucham tego głosu Pana Boga w moim sumieniu. Jak mnie przed czymś ostrzega albo jak mnie do czegoś popycha, do czegoś mnie prowokuje. I to niesłuchanie głosu własnego sumienia to jest po prostu... No, Jezus Chrystus to jest wcielone Słowo Boga. Słowo, które stało się ciałem. Więc to, co ja robię w moim sercu z głosem Boga, ze Słowem Boga, to w przypadku Jezusa Chrystusa wcielonego było widać na krzyżu. Czyli kiedy Słowo Boże w moim sercu się porusza, ale ja mu nie pozwalam się poruszać. Mówię, nie pójdę tam, gdzie Ty chcesz, żebym ja poszedł i kochał przybite nogi. Słowo Boże mnie porusza, żebym coś zrobił albo żebym czegoś nie robił, ale ja mu przybijam ręce, bo wiem lepiej, co mam robić. Słowo Boże inspiruje, żeby się zamknąć albo żeby coś dobrego powiedzieć, ale ja mu wtykam gąbkę z octem w usta, żeby przypadkiem przeze mnie niczego nie powiedziało. Nie? I łatwo jest nie widzieć tego wymiaru, że to jest Boża miłość, która chce przeze mnie działać, która chce mnie przed różnymi złymi rzeczami powstrzymać albo do różnych dobrych rzeczy pociągnąć i ja tę Bożą miłość wtedy w moim sercu lekceważę, depczę, a czasami robię to bardzo brutalnie. Kiedy jest świadomie, dobrowolnie i w poważnej materii, to jest grzech śmiertelny, to wtedy jest zupełne zabicie Boga, głosu Boga w moim sercu, zabicie, nie? To jest grzech śmiertelny. I teraz to byłaby zła nowina, gdyby się skończyło tylko na śmierci Pana Jezusa. No już jest już lepsza, no jak Pan Jezus mówi z tego krzyża, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To już jest, jak sobie uświadomimy, że to jest grzech i że jak ja tak robię w sercu, to nie ma zemsty w Panu Jezusie, tylko jest chęć przebaczenia, nie? Ojcze, zmiłuj się nad nimi, bo nie wiedzą, co czynią. Ale jeszcze piękniejsze jest to, że Pan Jezus zmartwychwstał. I że staje, ma przebite ręce, przebite nogi i mówi, normalnie gdybyś kogoś zabił w relacji, to byłby koniec. Mógłbyś przyjść na grób i zapłakać, ale nie dałoby rady się dalej przyjaźnić. A Jezus przychodzi, mówi, ja mam ślady tej męki, ale dalej Cię kocham, przyjaźń jest możliwa. Kluczami do tej przyjaźni jest skrucha. Dlatego dzisiaj mamy w naszych rekolekcjach Dzień Pojednania. Przed 17, od 16 była spowiedź. Teraz między mszami była spowiedź. Po tej mszy jeszcze będzie też 2 godziny takiego czasu pojednania, będzie możliwość spowiedzi, różne inne gesty pojednania też będą tutaj możliwe w tym kościele, bo to jest taki dzień właśnie, żeby się tym korkom, które zablokowały życie we mnie, zablokowały radość Boga w moim sercu, żeby im się przyjrzeć, nazwać je po imieniu, przynieść do Boga i Mu je oddać, nie? Trochę jak w tej dzisiejszej Ewangelii, zobaczcie, w ogóle to jest genialny Pan Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii, uwielbiam tą Ewangelię. Przyprowadzają mu kobietę, którą przyłapano dopiero co na cudzołóstwie. Nie? I Mojżesz kazał nam takie kamienować. Jezus palcem pisze po ziemi. To jest gest, niektórzy mówią, narysował znak, który przypomniał wszystkim jakiś grzech zbiorowy, który popełnili w tej wiosce, czy w tym miejscu, w tej świątyni, nie? Przypomniał jakiś gest. Wstał i mówi, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Ci wszyscy, co myśleli, że są bez grzechu, odchodzili jeden po drugim. Jezus dokonał wielkiego miłosierdzia, uświadomił ludziom, którzy byli gotowi rzucać kamieniem, żeby zabić, uświadomił im, że nie są bez grzechu, odeszli w pokorze. A ta kobieta, która już myślała, że przerąbana i sama w swoją własną niewinność nie wierzyła, to on mówi, zobacz, nikt cię nie potępił? No nikt. I ja ciebie nie potępiam. I przywraca jej niewinność, w którą być może już sama ona nie wierzyła. Za jednym zamachem rozprawia się z dwiema skrajnymi postawami i przywraca do prawdy. Ani nie będziesz super niewinny, tak żeby móc rzucać w innych kamieniami, a nawet jak się pogrążyłeś w grzechu jak ta kobieta, to też nie jesteś beznadziejny, tylko możesz to wszystko oddać, stanąć przed Jezusem i być przywrócony do niewinności. To jest prawda, nie? Gdzieś tu po środku. Jezus jest geniuszem, który w obie te rzeczywistości wchodzi, jakby odkłamuje sumienia i sprawia, że ci ludzie jedni i drudzy wchodzą w kontakt z własnym sumieniem i są jakby przywracani do tu i teraz. Przywracani przed Jezusem, który staje i mówi swoje słowo. To jest cudowne. Z takim Panem Jezusem spotykamy się w konfesjonale, w takim Jezusem spotykamy się na modlitwie. Zachęcam, żeby zostać jeszcze też chwilę po mszy świętej. Sylwia powie też świadectwo, które będzie wprowadzeniem potem w ten wieczór pojednania tutaj w tym naszym kościele w ramach naszych rekolekcji.